Jesteśmy w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej na forum edukacyjnym. Z nami jest Artur Dziambor, poseł na Sejm, wolnościowcy, a także organizator tego wydarzenia. Czego dziś będziemy mogli się dowiedzieć, o czym będziemy mogli podyskutować?
No, zaprosiłem tutaj wszystkie te organizacje, które znałem z ich działalności, przedstawicieli tych organizacji, żeby opowiedziały o tym, jak powinna wyglądać polska szkoła. Pierwszy panel już za nami. To był panel, na którym analizowaliśmy, co jest złego w polskiej szkole. Teraz trwa właśnie drugi panel, w którym rozmawiamy o tym, jak powinna wyglądać polska szkoła. W trzecim panelu będziemy rozmawiali z ludźmi, którzy już dziś prowadzą alternatywne formy edukacji, to znaczy na przykład szkoła edukacji domowej, na przykład szkoła autorska, która ma inny program niż, niż nauczania, niż ten taki standardowy w systemie pruskim. Tak? Będziemy rozmawiali o tym, czy takie szkoły mają rację bytu i jak możemy rozwijać ten kierunek. I ostatni panel, czy zmiany są możliwe. W tym panelu akurat będę ja brał udział, ponieważ to będzie panel bardziej polityczny, czyli czy to się w ogóle da zrobić, to o czym my tu mówimy.
Czy się da zrobić, a czy to jest potrzebne? Bo ktoś może powiedzieć, no, co wy chcecie od polskiego systemu edukacji? Przemysław Czarnek ostatnio no, utrzymał się na stanowisku, mówił, że jest kierunek w dobrą stronę.
Nie jest kierunek w dobrą stronę, niestety. Ja jestem nauczycielem. Nauczyciele dzisiaj są upodleni. Są upodleni przez ten system, dlatego że no, zarobki nauczycieli są tragiczne. Tak? Nauczyciel, który przychodzi do pracy, zarabia ciut powyżej najniższej krajowej. Nauczyciel, który ma wieloletnie, wielonasto czy dziesięcioletnie doświadczenie, nawet średniej krajowej dzisiaj jeszcze nie osiąga. No więc nie może tak być, że idą do tego zawodu sami najlepsi, bo już dzisiaj widać, że w tym zawodzie będzie brakowało tych najlepszych, bo nie ma młodych nauczycieli, są tylko nauczyciele, którzy są już bardzo długo w szkole, więc no, zostają. Będzie bardzo duża katastrofa, między innymi przez te zarobki. Druga sprawa to jest kwestia programu, to jest kwestia praktyczności samej nauki. W polskiej szkole niestety tego bardzo brakuje i o tym też był pierwszy panel. Można było to tam usłyszeć. Zresztą zapraszam serdecznie, nagrania z tego wszystkiego będą w internecie wrzucane. Wszystkie wystąpienia wszystkich prelegentów będzie można zobaczyć. No i też kolejna kwestia jest taka, że nasza polska szkoła jest dzisiaj niedostosowana programowo do dwudziestego pierwszego wieku. To znaczy, to znaczy, że jak ja, jak widać, mam siwe włosy już na, na, na twarzy, jak ja byłem uczniem, to moją Wikipedią była nauczycielka.
Co to znaczy?
Dzisiaj uczniowie już wszystko mają. W internecie jest wiedza tak szeroka i tak ogromna na absolutnie wszystkie tematy, że nauczyciel nie jest już potrzebny uczniom, żeby opowiadać, tylko żeby wytłumaczyć, jak to działa, żeby pokazać, jak można robić lepiej, żeby poprawić błędy popełniane, żeby uczyć tej praktycz-, tych praktycznych rzeczy. Poza tym, no jednak brakuje w szkole tych takich praktycznych rzeczy życiowych, dlatego na początku wrzuciliśmy tutaj filmik z internetu jednego z youtuberów, który tłumaczył to, że no, polska szkoła go niczego nie nauczyła, więcej go nauczył internet właśnie, jak sobie radzić w życiu.
W takim razie, czy powinniśmy iść w stronę prywatyzacji, bonu edukacyjnego, czy, czy jakie, jakichś systemowych rozwiązań?
Oczywiście i o tym będziemy mówili też w tym czwartym panelu, czyli jakie są alternatywy. Alternatywa dla finansowania dla szkół to jest właśnie bon oświatowy. Alternatywą dlatego, że nauczyciele zarabiają tyle, ile zarabiają, jest wypuszczenie całkowicie na rynek zawodu nauczycielskiego, czyli likwidacja karty nauczycielskiej, co zresztą zapowiedział minister Czarnek podczas swojej obrony, że będzie teraz to robił. Nagle teraz, po tych wielu latach, zaczął słuchać wolnościowców. Bardzo nam miło, zobaczymy, jak z realizacją będzie sytuacja wyglądała. No i oczywiście chodzi o urynkowienie samej edukacji. Ja nie mówię o pełnej prywatyzacji, bo ja wiem, że do tego jesteśmy daleko, ale bon oświatowy nie zmienia dla nas w tym sensie, że nie będziemy musieli płacić za tę edukację tak jak dzisiaj nie płacimy wprost za tę edukację. Natomiast no jednak zupełnie inaczej będzie wyglądało funkcjonowanie szkoły, bo dziś szkoła to jest takie miejsce, to jest taki budynek, w którym dyrektor nie jest właścicielem, tylko jest administratorem budynku, a nauczyciele wszyscy pracują na etatach od do, których pensje wyznacza im minister. Tak nie powinno to wyglądać. W prywatnych szkołach tak to nie wygląda. Ja taką prywatną szkołę prowadziłem i wiem, jak to mogłoby wyglądać na większą skalę.
Co to znaczy być nauczycielem dziś w Polsce?
Ojej, <laughs> nie, no, ja w ogóle uwielbiam uczyć, żebyśmy mieli jasność. Ja, ja byłem nauczycielem takim, no, który cieszył się, że chodzi do pracy. Tylko widziałem problemy. No, problem podstawowy był taki, że właśnie no, zarobki są takie, że żeby dobrze, dobrze się utrzymać, to trzeba pracować na co najmniej dwóch etatach i jeszcze w weekendy korepetycji dawać, tak? Także to jest problem, bo jednak nie wszyscy pracujący ludzie w Polsce muszą te, tak, tak daleko zajść, jeżeli chodzi o godziny pracy, żeby się jakoś normalnie utrzymać. W kraju, w którym szaleje inflacja, to już szczególnie. Natomiast kontakt z uczniami, kontakt ze studentami, no bo ja też uczyłem starszych i uczyłem, i uczyłem też firmy, no miałem na, czerpałem z tego ogromną przyjemność, że widziałem postępy. Nauczyciela, każdego nauczyciela misja jest zrobić tak, żeby człowiek, który przychodzi do niego, no, otrzymuje pewien pakiet wiedzy w postaci, w postaci tego, ten towar w postaci pakietu wiedzy i chce zobaczyć, jak ten człowiek się rozwinął. Także obserwowanie tego, że młodzi ludzie rozwijają się dzięki temu, że obcują z nauczycielem, to jest największa satysfakcja i myślę, że to jest cel każdego nauczyciela.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.